Szanowni Państwo, przed nami kolejna kategoria za wybitne osiągnięcia w kulturze i sztuce. Poproszę prezentację.
Za wybitne osiągnięcia w kulturze i sztuce Tomasz Urbanowicz. Tomasz Urbanowicz jest architektem i artystą tworzącym wielkoformatowe kompozycje ze szkła artystycznego do architektury. Jego prace zdobią prestiżowe obiekty, w tym Parlament Europejski czy Operę i Filharmonię Podlaską. Najnowsze dzieła artysty, Palatium i Wrocławski Pomnik, zdobyły miano najlepszych dzieł sztuki w przestrzeni publicznej na świecie.
Zapraszam na scenę pana Sławomira Najningiera, prezesa Stowarzyszenia na Rzecz Promocji Dolnego Śląska i wiceprzewodniczącego kapituły, pana profesora Tomasza Nowaka, członka kapituły Dolnośląskiego Klucza Sukcesu. Zapraszam na scenę laureata, pana Tomasza Urbanowicza. Brawo.
Dobry wieczór, dziękuję bardzo za to wyróżnienie. Szczególnie dziękuję kapitule, dziękuję wszystkim, dziękuję także Stowarzyszeniu Malin Zielony z Natury, które dokonało zgłoszenia mojej kandydatury. No cóż powiedzieć, zaczynałem więcej niż 28 lat temu tworzyć kompozycje ze szkła artystycznego. Zaczynałem z żoną Beatą, która siedzi tam koło mnie. Teraz mam takie szczęście, że współpracuję z synem Konradem Urbanowiczem, z którym wspólnie zrobiliśmy ostatnie dzieło, Pomnik Żołnierzy Niezłomnych, za który 2 tygodnie temu w Stanach Zjednoczonych w Cincinnati odebraliśmy nagrodę za najlepsze dzieło sztuki na świecie. Wszystkim na tej uroczystej gali <clears throat> mówiliśmy, że jesteśmy z Polski, z Dolnego Śląska, z Wrocławia, także promujemy jak można. A nasze pierwsze realizacje, te więcej niż 28 lat temu, w zasadzie wszystkie zaczęły się na Dolnym Śląsku, także dziękujemy bardzo. Jesteśmy z Dolnego Śląska. A jeszcze chciałbym nie zgodzić się z panem profesorem i powiedzieć, że nie ekonomia jest najważniejsza, tylko sztuka jest najważniejsza.